Siemano wszystkim, dzisiaj mam dla Was film o tym, jak kontrolować dietę. Pewnie już wspominaliśmy milion razy o tym, jak to mniej więcej robić, ale chciałem, żeby był taki jeden oficjalny film, w którym podamy Wam przepis na to, jak kontrolować swoje kalorie w czasie redukcji, bo o tym tutaj będzie. O masie ewentualnie jakiś osobny film. W każdym razie, na pewno słyszeliście o tym, że ileś tam na tydzień powiedzmy kilogram powinien spadać i tak dalej. No różne są tam y, proponowane te docelowe spadki ciała, do których dążymy. Y, jednakże dzisiaj Wam przedstawię trochę inną opcję. Y, myślę, że będzie, postaram się, żeby w słowach była ubrana tak w miarę do zrozumienia łatwo, a poza tym dam w podpisie filmu taką małą tabelkę, która będzie mega czytelna i każdy załapie, o co chodzi. Także zaczynam. Na wstępie chciałem jeszcze wspomnieć, że ta tabelka jest dla osoby, dla przeciętnego bywalca siłowni, ergo dla osoby nie jakoś specjalnie otyłej, która jest na redukcji i stosuje trening siłowy, dobra? Także jak jesteśmy, jeśli mamy sto pięćdziesiąt centymetrów w pasie i siedzimy przed telewizorem, to się nie będzie odnosiło do takiej osoby, bo taka osoba na pewno będzie potrzebowała, potrzebowała, będzie, jeśli chce efektywnie gubić, na pewno będzie traciła więcej niż ja tutaj Wam zaprezentuję. Zaczynamy. Będą takie trzy przedziały ogólnie tego spadku wagi i to będą procentowe przedziały. Jeśli tracimy pół procent wagi ciała tygodniowo, jeśli tracimy od pół procent do jednego procenta wagi ciała tygodniowo oraz kiedy tracimy powyżej jednego procenta wagi ciała tygodniowo. Czyli przykładowo dla osoby stukilowej, bo to będzie najłatwiej podać, jeśli tracimy pół kilo, jeśli tracimy między pół a jeden kilogram, jeśli tracimy powyżej jednego kilograma tygodniowo wagi ciała. Co wtedy zrobić? Ok. Także jeśli tracimy Pół procent wagi ciała tygodniowo. Jest to troszkę mało i docelowo chcemy właśnie ten środkowy przedział, czyli od pół procent do jednego procenta wagi ciała gubić. Także jeśli tracimy pół procent wagi ciała lub mniej, to obcinamy kalorie dodatkowo o dziesięć procent. Czyli jeśli mieliśmy dwa tysiące kalorii aktualnie i tracimy mniej niż pół kilo tygodniowo, ważąc sto kilo, tak? To obcinamy o dwieście, czyli dziesięć procent tych dwóch tysięcy kalorii. I zostajemy na tysiąc osiemset, patrzymy w przyszłym tygodniu, co się dzieje. I docelowo chcemy między pół do jeden procent wagi ciała, przypominam, tracić tygodniowo. Jeśli tracimy od pół do jednego, oczywiście nie zmieniamy nic. To jest idealny przedział gubienia tej wagi. I teraz tu będą dwie subkategorie. Jeśli tracimy powyżej jednego procenta wagi ciała, a jakość naszego treningu nie spada, to nie zmieniamy nic. To znaczy, że robimy po prostu idealną robotę, nie? Czyli tracimy super y, wagę, tracimy tłuszcz, y, jakość naszego treningu nie spada, tak zwany performance y, na siłowni. Także jeśli utrzy-, zależnie od tego, co robicie, no tutaj jest oczywiście przykładowo siłownia, także jeśli nie tracicie siły, jeśli nie tracicie jakoś przesadnie obwodów, gdzie tego tłuszczu nie ma, to jesteśmy w domu, że tak powiem, albo jesteśmy w drodze do niego, bo jesteśmy na redukcji przecież. Lecz kiedy tracimy właśnie tą siłę i tak dalej, lub w innych sportach, powiedzmy, no nie wiem, trenujemy sprint i spada nam czas w, w biegu, to wtedy dodajemy te dziesięć procent, czyli robimy odwrotnie niż kiedy było poniżej pół procent wagi ciała. Także jeśli tracimy, yy, mamy sto kilo, tracimy ponad kilogram tygodniowo, siła nam spada, dodajemy te dziesięć procent i prawdopodobnie yy, znajdziemy się znowu w tym przedziale od pół do jednego procenta wagi ciała i ten spadek yy, performance'u powinien się ustabilizować. Co jeszcze mogę dodać? Jeśli chodzi o kobiety, tutaj yy, sprawa nie jest taka łatwa, jako że jest cykl menstruacyjny i yy, gospodarka hormonalna tak sobie lubi yy, wodą szastać yy, w organizmach kobiet, że naprawdę yy, różnie to wychodzi i Wagę mniej więcej co miesiąc się powinno sprawdzić i też, żeby to nie był jeden dzień, tylko żeby na przykład wyciągnąć średnią z, nie wiem, trzech do pięciu dni odpowiednio co miesiąc, czyli powiedzmy od piętnastego do dwudziestego każdego miesiąca wyciąga się średnią z pięciu dni tej wagi i na tej zasadzie patrzeć na tą zmianę wagi, tak? Nie patrzeć co tydzień jak u facetów, gdzie powinno być to bardziej liniowo, jeśli chodzi o schodzenie tej wagi. Także, no oczywiście mnożymy ten spadek przez cztery, ten, który tu podawałem, czyli yy, kobiety będą chciały od, żebym nie spieprzył, od dwóch do czterech procent yy, wagi ciała miesięcznie. Dobrze mówię? Dobrze mówię. Tak jest, dobrze mówię. Yy, I jeśli co miesiąc coś takiego yy, mniej więcej wyjdzie, nie ma większego spadku, yy, jeśli chodzi właśnie o jakość treningów na siłowni, to również jesteśmy w drodze do domu. Ok, myślę, że wszystko, co chciałem, powiedziałem. Oczywiście o czymś zapomniałem na pewno, jak zwykle, także czekam na jakieś komentarze. I jeśli chcecie taki film o kontrolowaniu yy, kalorii na masie, to dajcie znać. Oczywiście zrobię to dla Was. Trzymajcie się, na razie.